Przedstawiamy Wam automatyczną wyważarkę do kół samochodowych EVERT model B P siedemdziesiąt sześć S. Wyważarka EVERT B P siedemdziesiąt sześć S to model o nowoczesnym wyglądzie i konstrukcji zapewniającej niezawodność pracy. Najważniejszymi jej cechami są duży i czytelny ekran L C D, dzięki któremu operator w sposób intuicyjny i przyjazny jest w stanie pracować z urządzeniem. Włoska technologia i oprogramowanie powstałe w wyniku wieloletnich doświadczeń firmy EVERT w branży wulkanizacyjnej. Hartowany wał o średnicy czterdziestu milimetrów oraz uchwyt szybkomocujący firmy Haweka, które zapewniają dokładną i stabilną pracę urządzenia. Energooszczędny silnik niskonapięciowy prądu stałego o poborze mocy tylko dziewięćdziesiąt watów. Silnik ten zapewnia niski pobór prądu, a dodatkowo maszyna posiada funkcję, dzięki której wyłączy się po pięciu minutach bezczynności. Siedem trybów wyważania kół aluminiowych, specjalny tryb do wyważania kół motocyklowych Moto oraz tryb do wyważania kół pojazdów typu S U V czy off-road. Wyważarka EVERT B P siedemdziesiąt sześć S posiada funkcję automatycznego odczytywania wszystkich parametrów koła. Sensory odczytują wymiary odległości koła i jego średnicy z miarki automatycznej, a pomiar szerokości koła odbywa się za pomocą czujnika optycznego.
Automatyczny hamulec elektromagnetyczny, dzięki któremu wyważarka zatrzyma koło w miejscu mocowania ciężarka. W zależności od wybranego programu może również wskazać to miejsce laserem. Wyważarka EVERT B P siedemdziesiąt sześć S posiada przydatne funkcje dodatkowe. Funkcja ukrywania ciężarka za ramieniem felgi aluminiowej. Funkcja optymalizacji koła, czyli znalezienia optymalnego położenia opony względem felgi, tak aby zminimalizować ilość naklejanych ciężarków. Ponadto proces kalibracji wyważarki jest prosty i ujęty w instrukcji, dzięki czemu możliwy do przeprowadzenia przez użytkownika. Nie ma potrzeby interwencji serwisu technicznego, a to minimalizuje liczbę kosztownych przestojów urządzenia. W wyposażeniu standardowym wyważarki EVERT znajdziemy szereg stożków i przydatnych akcesoriów, jak pierścienie czy młotek do ciężarków. Nie zapomnijmy o tym, że maszyna EVERT B P siedemdziesiąt sześć S objęta jest dwuletnią gwarancją, a kupując ją w Inter Cars klient otrzyma bezpłatny montaż i uruchomienie urządzenia.